Witam serdecznie, Rafał Grajkowski, przedstawiciel firmy AM Group Solar. Podwyżki cen energii elektrycznej, szczególnie dla sektora biznesowego, są szeroko omawiane w mediach i dotykają praktycznie każdego Polaka. Firma, na terenie której się znajdujemy, rok temu postanowiła zainwestować w odnawialne źródła energii w postaci montażu instalacji fotowoltaicznych celem przeciwdziałania temu zjawisku. Dla firmy Petroman Spółka z o.o. z siedzibą w miejscowości Lubraniec Parcele koło Włocławka firma AM Group Solar zamontowała łącznie 350 kWp w instalacjach fotowoltaicznych. Firma Petroman Paliwa dysponuje siecią stacji paliw, na których zamontowaliśmy nasze instalacje fotowoltaiczne zarówno na gruncie, dachach budynków obsługi stacji paliw oraz myjniach. Chciałbym podkreślić znakomitą współpracę firmy AM Group Solar z inwestorem. W lutym 2023 roku podjęliśmy pierwsze rozmowy, a produkcja czystej energii nastąpiła już po 4 miesiącach. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry.
Witam serdecznie. Minął rok od tego, jak zamontowaliśmy instalacje fotowoltaiczne. Jak pan prezes mógłby ocenić tą inwestycję ze swojego punktu widzenia pod kątem opłacalności dla firmy i dla środowiska?
Panie Rafale, z góry naprawdę bardzo dziękuję, bo można naprawdę słowami informuję. W tamtym roku w 10 punktach było zainstalowane. Panele było około 830 tych paneli i też falowników około 24. I do tego sytuacji ja naprawdę informuję, panie Rafale, że naprawdę nie mam uwag, jestem zadowolony. Pod kątem jako finansowo to za wcześnie jeszcze odpowiedzieć, ale jestem ogólnie opłacalność to na pewno jest, bo podług faktur pokazują się niższe już są faktury i dlatego zadowolony jestem. A znowu opinia jako zachowanie waszej firmy, panie Rafale, naprawdę bardzo dziękuję. Bardzo jest od początku rozpoczęte te rozmowy i w trakcie prowadzenia tych prac, jakie to były wykonywane i zakończenie, jestem zadowolony i też nawet mogę też doradzać którym klientom, że proszę, że jesteśmy, można doradzić taką firmie Solar. Proszę bardzo.
Dziękuję za przedstawienie tak miłej opinii. Jak najbardziej polecamy się na przyszłość, jeżeli chodzi o dalsze realizacje.